Cześć.
Cześć, cześć.
Ten zabieg, który zaplanujemy na jutro czy pojutrze, będzie zabiegiem nieodwracalnym, tak? Tego trzeba być świadomym.
Jestem w pełni świadoma.
No i wiesz co? Cipkę mam.
Marianne, give me the reason that to life the sun smile. You dare to be so fine, you dare to be. Marianne, let me remind you of how fine you are. You dare to be, you dare to be.
Ja w sercu będę ją miała zawsze. Teraz, no, za zawsze chyba.
Jak na to dzieci? Czy on coś wie na ten temat?
On jest od tej pory wstydem dla nich.
Gdybyś mnie kochał, zostałbyś mężczyzną. Ja dla ciebie mogłabym stać się facetem.
To niemożliwe.
Czy tam na górze to zapomnieli?